Dzień dobry, no cześć, co tam u was słychać w wielkim świecie show biznesu? Emil z tej strony, jeżeli ktoś mnie jeszcze nie zna, a to jest Quake Live na Steamie. Tak, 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 Quake Live na Steamie. Ja jestem niebieskim, tam jest zielony, ginże zielona żmenda. Odejdź, o cholera, zostałem zabity. Proszę państwa, Quake Live powraca, powiedzmy sobie, on już gdzieś kiedyś tutaj był. Była możliwość grania w niego. A, cudownie. Przez przegląd, powiedzmy sobie, przez przeglądarkę klienta przeglądarkowego. Aktualnie jest on na Steamie, dużo się chyba nie zmieniło w tym, oprócz tego, że ja dalej nobię. I to tragicznie nobię, jak widać doskonale, ale niestety nobienie w tej grze jest czymś naturalnym. Niestety, no, zginął prosto w oko. Ham jeden dostał prawidłowo, nie znam tych map, to jest chyba najbardziej przerażające dla mnie, ponieważ nie grałem w Quake'a od ohoho, albo i jeszcze więcej podstawówka, że miałem podstawówkę ośmioletnią, to powiem wam tyle, Quake 3 Arena grało się, przy czym grało się, ja na przykład nie miałem dostępu do internetu, żeby grać to przez online, tylko były piraty i grałem sobie tylko i wyłącznie z botami, czasami w kawiarenkach internetowych sobie graliśmy i oczywiście zawsze się kampiło, nie pamiętam jak ta mapa się nazywała, ale ona była piękna w kosmosie, oczywiście, no, ała, boli. Strasznie mnie to boli. Powiem wam jedną rzecz, uśmiecham się jak głupi do sera grając w to aktualnie. Jest jedna wielka rzeźnia akurat, bo to dosyć mała mapa się nam tutaj znalazła, że tak powiem. Ale kurde, gra się fajnie. Osoby, powiedzmy sobie, z rocznika do 90 roku, bym powiedział tak, na pewno Quake Arenę sobie pamiętają i mogą sobie przypominać. Tu nie ma żadnych perków, tu nie ma żadnych super, hiper dodatków. Tu jest za to Emil z Railgunem. A to jest mój trzeci albo czwarty mecz, jeśli się nie mylę, który gram. A, dobra, to było wyjście. No, dostał. I co? Jakieś są różnice? Teoretycznie z tego co wiem są. Przede wszystkim możemy od tego standardowego Quake Live, albo chociażby ostatnie, trochę zmian wyszło, się pojawiło. Mówię tak szybko jak gram. Przede wszystkim możemy sobie wybrać, jaką broń na dzień dobry chcemy mieć, co już pokazuje, że gra jest mniej skillowa, prawda, bo nie trzeba znać timingów na mapach, zbierać co, wiedzieć gdzie jaka jest broń i znać map. Do tego wszystkiego mamy strafe jump, wystarczy trzymać spację, nie trzeba tego naciskać za każdym razem przy lądowaniu, żeby szybciej biegać. Więc gra się zrobiła trochę bardziej noob friendly. Czy mi to przeszkadza? Nie. Mi to w żaden sposób nie Wow, mamusiu. Do widzenia.
<laughs> Bo jest dalej to, co najpiękniejsze w Quake'u, czyli napierdzielanie z każdej głupiej strony w każdą możliwą inną stronę. Po prostu pełna... Bym powiedział Call of Duty na sterydach bez głupich perków. Przy czym trochę bardziej skillowe, bo nie mamy właśnie tych głupich perków. Haha, widzieliście? Impressive. I zginąłem. Ginę. Ginę tragicznie, ale szczerze powiedziawszy, trochę mapa jest taka nie najlepsza na railguna, z tego co patrzę, ale czemu by nie? No. <laughs> O, gincie, chamy! Chodź tu.
Impressive.
Haha, dobrze mu tak. Przepraszam.
Quad damage.
Giń, patafiuńcu jeden, ty cholerny! No Ech, no i nie udało mi się go zabić.
5-minute warning.
Amunicja, jak widzicie, nie ma takiej opcji, że potrzebna jest amunicja dla każdej broni. Oddzielna jest dla wszystkich, więc jak powiedziałem, noob friendly. Jest opcja 1 na 1, gdzie są, że tak powiem, klasyczne
3 frags left. 2 frags left.
zasady. Aha. No i one frag left.
1 frag left.
Przegramy to, bo Emil się pojawił. Gdzie są klasyczne zasady gry, ale nie próbowałem. To było piękne. Może dziwnie to zabrzmi, ale ja uśmiecham się jak głupi do sera podczas tej gry. Naprawdę jak głupi do sera. To jest coś pięknego. Przypominają mi się te piękne czasy, kiedy no owszem, grało się na te głupie boty, bo internetu nie było. Czasami do kumpli się poszło, którzy w bloku mieszkali, oni mieli tam sieć, sobie pociągnęli w jakiś sposób. I wtedy... Oj, oj. <coughs> Przepraszam. I wtedy się grało te 1 na 1, czasami 2 na 2, różnie to było. No to już jest trochę ciekawsza mapa na moją broń. Hopsa, hopsa i jump. Przeskoczyłem.
Prepare your team.
To już mapę trochę lepiej znam. Jeszcze jeden meczek. Siema. Oczywiście nie mogę strzelić do niego.
3, 2, 1.
I wio.
Fight.
Lecimy z tą grą.
Red leads.
No pięknie, red to my chyba, tak? Jestem red, nie, jestem blue. To niedobrze. Nie podoba mi się to.
Teams are tied. Red leads.
Szukamy się na razie. Ach, no.
Teams are tied.
Nie ma nas zbyt wielu.
Giń! No nie udało mi się go ubić. Więc ja jestem nobem w tej grze, o czym już mówiłem parokrotnie w dniu dzisiejszym. Nie przeszkadza mi to, nie przeszkadza mi to, że przegrywam. Po prostu trafienie z railguna, tak jak teraz, nie ma nic przyjemniejszego. Oczywiście ważne jest, aby nie mieć zbyt dużego pingu, więc granie na streamie w tą grę jest wow, dosyć ciężkie.
Two rails. Impressive.
Haha!
Quad damage.
No dobra, wyszło to nie najgorzej. Jak widzicie, uczę się na razie z railguna. Nie ma co robić zooma. Owszem, grafika jest... Tutaj nic nie ma. Grafika, ktoś powie, jest obrzydliwa, ale sprawa jest taka, ta gra pójdzie na wszystkim. Ona pójdzie nawet na kalkulatorze bez większych problemów. No nie ma opcji, żeby był jakiś sprzęt, na którym Quake Live nie zadziała. To była gra, która działała na przeglądarce, więc sami widzicie, jak to wygląda.
Teams are tied.
Teams are... No i przede wszystkim pierwsze zdanie, nie stoimy w miejscu. Stoimy w miejscu, stoisz, giniesz. No. Nie umiem jeszcze robić strafe jump, nie pamiętam, jak to się robiło. Oczywiście mamy cudowny rocket jump, ale to no ja nie mam rakiety, żeby to zrobić. Trochę się tam, widzę, tam pouciekali wszyscy. Hopsasa. Gdzieś słychać ich w słuchawkach, nie wiem, ustawiłem dźwięk trochę. Wow, kolego! Ach, to było do przewidzenia, że zginę. Jest jakaś śmieszna opcja, gdzie życie wraca. Jest taki rodzaj meczu, że wraca nam życie. Powiedzmy sobie, że niech to będzie. No oczywiście na taką odległość używanie railguna jest bardzo głupie, ale na większą to już co innego. Wow, dwóch! No to nie. To nie jest dobry pomysł. Aktualnie jestem 2 punkty w plecy. No trudno się mówi. Trafiłem ja tam kogoś? Trafiłem. No railgun, jak widzicie, nie zabija jednym strzałem, ale dwoma to już co innego.
Impressive.
Prawda? Też uważam, że to było impressive. Impresjonalista jestem. <laughs> O, proszę, że skończyła mi się amunicja. Wow, panie, idź pan se stąd! Gdzieś pan tutaj jest. To jest życie, które by mi się bardzo przydało. Tarcza wróciła.
Damage.
Życie, życie, gdzieś ty jest. Jej, dużo życia.
Impressive.
<laughs> Wow, quad damage dostałem po twarzy. Trudno się mówi. Słuchajcie, Quake Live jest dostępny na Steamie. Za darmo. Możecie go sobie odpalić. Wow! Ściągnąć. Jest wersja premium, gdzie trzeba coś ciekawego płacić, ale mnie to dużo nie interesuje, szczerze powiedziawszy. Cholera, dużo miał życia. Mnie to dużo nie interesuje. Na ten moment nie planuję wersji płatnej. Na ten moment naprawdę nie planuję wersji płatnej sobie załatwiać. Przy okazji to się otwiera po tym, jak ktoś po nim przejdzie. Więc uważajcie, żeby nie wpaść. Aj, chciałem uciec na dół. Latam w ogóle po całym biurku, jak opętana. Wow, to było nie fair, że wyskoczyłem w takim miejscu. Latam jak opętana aktualnie, ale też mnie przy... Czy ja nagrywam lokalnie? Nagrywam to lokalnie. Czasami robię bardzo głupie rzeczy. Co mi się w grze nie podoba, jest jedna rzecz. Zmiana broni. Mam tak szybko mi lata te kółko, że mam problemy z tym lekkiem. O, siema! Dostało mu się po twarzy, ale mi to nie przeszkadza. Aj! Panie, idź pan mi stąd! Nie lubię takich tutaj cwaniaków. Chodźmy po życie. Niech będzie shotgun. Pa, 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 pam, pa, ra, pa, pa. Oh! Jeżeli on wejdzie... A, dobra, zginął. Prawidłowo. Prawidłowo, że mu się zginęło. Chodźmy po tarczę, bo tego brakuje. Brakuje mi też trochę mocno życia. <laughs> Lać chamy! Bez szkoły. Są chamy bez szkoły, które nie umieją grać. Kurde, czuję się jak okres dzieciństwa, powiedzmy sobie. No dobra, nie dzieciństwa. Liceum, tego fajnego liceum, podstawówki, przepraszam. Ale tej fajnej podstawówki, że tak powiem. Wygrywamy. Po raz pierwszy chyba wygrywam mecz w Quake Live. Świetnie. Odkąd zacząłem grać. Zacząłem grać ze 3 dni temu. Wow, panie! Ginie się, oczywiście się ginie. Nie przeszkadza to, bo bardzo szybko wracamy do życia. Jest oczywiście wiele trybów, 1 na 1, jakiś team deathmatch dziwny również, to jest zwykły team deathmatch. Trybów jest cała masa, dla mnie to jest ten podstawowy, najfajniejszy, najprzyjemniejszy. Jest oczywiście free for all, ale
Impressive.
Hadu, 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 hadu. Trochę życia by mi się przydało. Najgorsza z możliwych rzeczy, wpaść do wody. Dobra, teraz skoczmy po te życie u góry. Weźmy tarczę do tego. I czujmy się twardo. I teraz nawet railgun mnie nie załatwi. Tak łatwo. Coś słyszę, gdzieś tu coś się dzieje, tylko nie wiem do końca jeszcze gdzie. Więc powiem szczerze, pierwsze dwie gry biegałem jak szalony, teraz staram się biegać między życiem, bronią, amunicją i tak dalej. Żeby czuć się hiper. Aj, nie czuję się hiper, ale wygrywamy. Czy polecam Quake Live? Jak najbardziej. Czy zostaniecie, jeżeli pierwszy raz w życiu będziecie na niego grali, zostaniecie zmiecieni z powierzchni ziemi? Jak najbardziej. Nie ma innego wyjścia, aby było inaczej. Przede wszystkim też dlatego, że o cholera. Jakby ktoś nie wiedział, Quake Damage, ja to zawsze czytaliśmy Quake Damage, a nie Quad, ale to już szczegół.
Impressive.
Pięknie.
Revenge.
Haha!
Damage.
Szczegół, że za chwilę mnie zabiją. Pierwszym strzałem lepszym. Chyba że gdzieś życie znajdę. Życie, życie, gdzieś ty jest, kiedyś byłoś tutaj. Życia, życia, dajcie bracia, bo mnie zadźgają. Strach się bać, strach się bać. Strach się bać, strach się bać. Tu jest życie, ale tam się też coś złego dzieje. Nie oberwałem jednym strzałem. No tak to wyglądało.
Impressive.
Baba. Dobra, jestem prawie na samym końcu w moim teamie, mi to nie przeszkadza. Wróciło też mi troszeczkę tarczy. Piękny one shot, one kill. O cholera, jak ja nie lubię tych granatników. A, wpadłem w granat. Chamstwo i drobnomieszczaństwo. Weźmy sobie trochę więcej amunicji. Weźmy, a, życie jest mi niepotrzebne. Wskoczmy sobie na górę. Uuu, w twarz. Jakby ktoś nie wiedział, jak się atakuje z... Auć. Zabolało. Jak się atakuje wyrzutnią rakiet pod nogi. Proszę Państwa, zawsze pod nogi. Nie próbujcie trafić kogoś bezpośrednio, tak jak ten mnie. Dwa strzały, to ładnie zagrane. Uuu, ale masakra.
<laughs> To ja się pobawię trochę o, pa, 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 granatnikiem, czy wyrzutnią rakiet. Hopsasa! Oczywiście życie nam znika, ale mi to nie przeszkadzało, bo sam ten dźwięk hopsasa jest tak przyjemny, że ohoho, albo jeszcze lepiej. Życie, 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 życie było nowelą, krótką, ale przemiłą. A, no chodź tutaj, kolego. Cholerka.
5-minute warning.
Quad damage. Ktoś powie, Emil, strasznie nobisz, w żaden sposób mnie to nie obchodzi. Możesz sobie mówić, nobię, srobię i tak dalej, to nie jest problem. Najważniejsza jest przyjemność z gry i biorąc pod uwagę, że gram sobie tutaj, nie dostaję żadnych chyba dodatków za wygranie gry, przegranie, żadnych perków, doświadczenia, nic takiego nie znalazłem do tej pory. Po prostu zwykła sieczka. Zwykła, najnormalniejsza na świecie sieczka, ktoś powie odmurzanie jak najbardziej, ale to, czy wygrywam, zależy w większości od mojego skilla, jakiego mam cela, jak znam mapę, jak skaczę sobie i szybciej się poruszam. I tylko i wyłącznie, a nie od tego, ile czasu siedzę i kampię. Bogaci nie robią się tutaj bogatsi, bo więcej przeciwników zabiją. Biedniejsi tylko i wyłącznie muszą na swoim skillu polegać. No i przyspieszamy teraz. Pięknie. To dajcie mi rocket launcher, pobawię się nim. Trochę im poznikali ludzie, pouciekali z lekka. Z tego co zauważyłem. Nie dostaję też żadnych dodatków za to, że troszeczkę go zabiłem, leciutko oberwał. Nie ma tak czegoś takiego. Albo tego killim, albo tego nie killim. I nie ma pół killim, ćwierć killim, 1/10 killim.
Revenge.
No raczej double kill i zginąłem. Nigdy więcej niż trzech nie udało mi się zabić. Więcej niż trzech chyba za jednym życiem. Co jest... Okej, co mi nie przeszkadza w żaden sposób. A do tego te dźwięki. Wracamy się, skaczemy, patrzymy. A, piękne. Biegamy jako szaleni. Ale osoby, które No, udało się go trafić. A tak, zwykłym karabinem to zapomnijcie, że coś ciekawego zrobicie. Nie da się. A normalnie się zaczyna właśnie chyba takiego zwykłego karabinu. Railgun jest świetny. Myślałem, że wpadnie tam, powiem szczerze. Miałem nadzieję, że wpadnie tam.
No nie idzie do końca. Ile jeszcze? 2 minuty potrwa meczyk. Z tego co widzę, aktualnie wygrywamy 25 punktów. Raczej mało prawdopodobne będzie, że przegramy ten mecz. Przygotujmy się na bliski dystans. A, ta. O, przynajmniej zemsta była. Jednej rzeczy, której osobiście... A, pobawmy się inną bronią. Porzucajmy trochę tego cholerstwa. A, przy okazji, monitor, który obsługuje 140 Hz albo 122 Hz, ostrzegam, będzie tak płynnie, że może was zacząć boleć głowa. Musiałem wyłączyć sobie po raz pierwszy te 140 Hz, bo było za płynnie, nie wiedziałem, co się dzieje w tej grze. Nie żartuję, po raz pierwszy w życiu coś takiego byłem zmuszony zrobić. Co było dosyć zabawne. Może po prostu trzeba się przyzwyczaić. <laughs> No nie zawsze to wyjdzie. Tak jak człowiek by chciał. Wow! No i dobrze, niech ginie. Minuta, ale to wygraliśmy. I tak już, nie ma opcji, żebyśmy to przegrali. Jestem szczęśliwy, jestem zadowolony, jestem pełny pasji dla StarCrafta 2, ale Quake... Stara miłość nie rdzewieje.
Quad damage. Impressive.
Haha. No i dobra, 41 do 12, do 100, no 41 do 12, można tak mówić, bez tej jedynki z przodu. Tu będzie ham. A nie ma, znikło mu się. Pa, pa, pam. Czy polecam? Polecam. Szukajcie na Steamie Quake Live, ściągnijcie sobie, zarejestrujcie się. Jeżeli graliście kiedyś przez przeglądarkę, warto na pewno jest teraz odświeżyć sobie swoje konto. A, wygrana.
Blue wins.
20 punktów, ok, minus 5, zginąłem 25 razy, zabiłem 20. Jestem szczęśliwy, jestem bardzo wręcz szczęśliwy z tego powodu. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę, ja sobie wyjdę z tej gry, możemy sobie wyjść. Tutaj jest leave match, możecie sobie obejrzeć, jak to wygląda, brzydko wygląda jako przeglądarka. Polecam. O, jakąś nagrodę, wygrałem mecz, Killjoy, jej. Jej, pokażcie mi nagrodę, pokażcie mi tą nagrodę. Jakieś nagrody są, czy one coś ciekawego dają? Nope, nie bardzo.
O, patrzcie, tylko hat-trick. Tylko 4% coś takiego zrobiło. A, dobry jestem. Raptor, tylko 9% to zrobiło. Cudownie. W sumie ciekawe rzeczy. Social life, coś ciekawego możemy zobaczyć. Nie mam życia. Okej, no pięknie. No cóż. Naprawdę tylko 5% zdobyło to, że wygrało jakikolwiek mecz? No chyba tutaj też są osoby, które od dawna ze starego konta dawno nie grały. Do usłyszenia, do zobaczenia. Ja nazywam się Emil, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Cześć!